No powitać. No i mamy tu w schronisku, prawda? Wigilia dzisiaj. Śnieżek. Nie wiem, czy jeden stopień jest, czy... Tak się to prezentuje. No. Świerki. Sobie idziemy. No to cieszy, cieszy. Powinno być na Wigilię trochę śniegu. Chociaż tyle. To Wigilia bez śniegu to jak bez ręki. <laughs> No, tu brama wyjazdowa ze schroniska. I tam już jest wylot na miasto, prawda? Tak to wygląda. Tu się kończy mur, a zaczyna się na miasto wyjście. Parking, tam kiedyś siedziałem. Samba. Tam dalej jest Polmarket po prawej stronie. Takie nowinki technologiczne. Wracamy. Nie wiem, gdzieś na miasto skoczył jeszcze, ale nie wiem, czy skoczę. Tam za bramą Ukraińcy siedzą, ale mają tam trochę powierzchni. I drzewa ładnie otulone śniegiem. Zima obrodziła, tak sobie chodzę. Chodzę sobie tak trochę, przespacerować się. A tutaj jest chyba pustostan. Tu bezdomniaki chyba włażą, bo otworzone drzwi są. Ruiny. Idziemy dalej. Tutaj jest dopiero bałagan. I też latem bezdomniaki przychodzą z tego bałaganu. Tu jaka dziura. Wyrąbane. Tu siedzą.
Takie buty. A tutaj przychodzą różne pijoki, ćpuny. Często policja, bo się paliło parę razy. Kupa drzewa. Jakby chciał, to by na palenie wziął, by wypalił, nie? Taki burdel. Ale coś jest w tych ruinach, że czasem przyciągają wzrok, nie wiem. Taki burdel tu jest. Nieposprzątane w ogóle. Nierozebrane, na to nie ma fundusza. Wyremontować by był dom. Takie buty. A tam już, prawda, domki. Chyba wlazłem w coś, nieważne. I tak to wygląda ten bałagan tu. A ja idę tutaj wokół schroniska. Tam po prawej jest schronisko. Tu jakiś domek ktoś ma. A my sobie tu idziemy tą drogą. No, ptaszki w oddali szukają żeru. Będziemy wracać powoli. Zrobimy kółeczko takie. A tu z tej perspektywy tak domki wyglądają. To są domki holenderskie. W tamtym ja siedzę. To jest budynek C. Tu na górę często przychodzą żule wypić. Niestety. Tak to wygląda. No i się zjarał. Wczoraj byłem, kręciłem, a dzisiaj był pożar. Zjarał się, straż przyjechała, policja. Się buda zjarała.
Powracamy, spaliła się buda w środku. Domek. O, tak się zjarało tam w środku. Albo jakiś usnął w środku, bezdomniak, albo ktoś celowo podpalił. Jedno z dwóch.